Krzysiek, gratuluję debiutu. Stresik był czy pełen luz?
Nie, no pewnie nie pełen luz, ale jak wchodzisz na boisko, to już y, zapominasz, nie myślisz w ogóle, czujesz tylko dobrą atmosferę. Także mentalnie bardzo pozytywnie.
Kiedy dowiedziałeś się, że staniesz między słupkami, było to dla ciebie zaskoczenie, czy jednak się trochę tego spodziewałeś?
Czy zaskoczenie? No na pewno bardzo na to liczyłem, więc y, przygotowany do tego byłem i na boisku starałem się zrobić wszystko, co mogłem najlepiej. O przygotowanie się nie bałem, bo cały czas na to czekałem.
Jednak mimo wszystko debiut mało udany, bo przegrywamy tutaj w Częstochowie dwa do zera. Jak ty na szybko oceniasz zarówno swój występ, jak i całej drużyny? Czego dziś zabrakło?
Na gorąco ciężko powiedzieć jakieś szczegóły konkretne, czego zabrakło. No na pewno przeciwnik topowy, mistrz Polski, ale druga połowa, myślę, pokazała, że nawet z takim przeciwnikiem potrafiliśmy stworzyć groźne, groźne sytuacje. Szkoda tej sytuacji, gdzie z waru straciliśmy, nie uznali nam bramki, bo myślę, że to mogło spowodować jeszcze ciekawą końcówkę. A co do siebie osobiście, myślę, że trzeba to przeanalizować. Na razie cieszę się po prostu z tego, że udało się zadebiutować, a jak szczegóły w tym spotkaniu, to myślę, że dopiero coś później w tygodniu, jeżeli to przeanalizujemy.